Krótki feedback z Puebli, bo wiele osób mnie pytało się w sprawy wody. I tu macie odpowiedź. Tak dostarczana woda jest praktycznie wszędzie, gdzie byłam. Rozciągany szlauch i do, pompują do zbiornika i z tego zbiornika woda jest przepompowywana, żeby było ciśnienie na dach i to jest naturalne ciśnienie, dlatego jest tak słabe. W tym hostelu jest e, e, jakiś taki grze, grzałka grzeje e, wodę, ale normalnie to coś takiego ogrzewa wodę na dachu też. A tak to wygląda. I ta woda nie ma prawa być, e, no być zdrowa, bo przychodzi z cysterny i zbiornik, w którym jest przechowywana, nie należy do najczystszych. E, a na wsiach mają takie wielkie baseny. One wyglądają jak w Kambodży, widziałam takie, ale w Kambodży stosowali siatki i oni na przykład zbierali wodę deszczową. A tutaj po prostu te baseny służą do napełniania wody i przepompowują ją na dach. E, tak jak już powiedziałam. E, pokażę wam zdjęcia, bo zrobiłam tutaj, jak to wygląda tu w tym hostelu. I z tym się spotkam. A myślę, że e, Meksykanie przejęli ten system od Hiszpan, gdzie była choroba legione, e, Legionela. Teraz szykanują no, nią w Niemczech wszędzie i testują wszędzie wodę za grubą kasę. E, co uważam paranoją, bo woda w Niemczech jest <laughs> nie jest tak e, przechowywana w takich zbiornikach, nie przepompowywana. I dlatego e, tak to wygląda. To będzie tylko takie szybkie nagranie. Jak ktoś ma jakieś pytania, to proszę, jak będzie potrzeba, to możliwe, że mogę nagrać więcej na ten temat i pokazać, jak to wygląda. Możliwe, że kiedyś się kopnę jeszcze do bara Navidad, a tam to najlepiej widać.